Witam Was serdecznie. Chcę dzisiaj Wam przedstawić edytor kultowej gry The Sims trzy. Zaczniemy. Mamy tutaj swoje miasto. Zaczniemy od stworzenia Sima. Edytor jest zupełnie inny. Ma wiele różnic od tego z The Sims dwa. Możemy w większym stopniu edytować naszą postać. Mamy tu swojego Simsa, Sima. Wpisujemy mu imię. Płeć kobieta może być. Edward kobieta, Edward mężczyzna. Możemy ustawić wiek. Małe dziecko. Tego, czego nie było w Simsach dwójce, to młody dorosły. No weźmiemy, tak. Możemy ustawić białego, śmierć, Jackson sprzed lat. Dobra, normalnie. Chudy, gruby, gruby, chudy. Umieśniony, no dobra. Chudy Edward. Następną, w następnej kolejności mamy włosy. Jak widzimy, postać się trochę różni. Sama postać od tej Simsów dwójki. Ta kultowa melodyjka normalnie jest tak samo kultowa jak ta gra. Mamy tutaj fryzury. To, co jest fajne w Simsach trójce, to to, że możemy wszystko edytować. Zaczynając od każdy kolor. Kolor włosów, można robić odrosty, podstawa, pasemka. Naprawdę autorzy się postarali, można każdy element zmienić dowolnie w swoim stylu. Czapki, brwi, rzęsy, wszystko do wyboru. Naprawdę jest tego sporo. Broda. To jest bardzo ważny element gry. Możemy albo sobie ustawić w edytorze po prostu z szablonów, jakich mamy twarz, albo ją dowolnie zmodyfikować. Szerokość szczęki, kształt szczęki, wysokość szczęki. Naprawdę jest tego sporo, można się pobawić. W samym edytorze można sporo czasu spędzić. Nos, oczy. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Piegi, znamiona, takie rzeczy. Ubrań, ubrań jest yy, też sporo, naprawdę. Też można powybierać na co dzień, góra, dół, dodatki, to, dodatki to jest też ciekawe. Okulary.
Tak, na Elvisa można go zrobić. Bóstwo, kolczyki, zegarki. I to jest teraz klucz programu, czyli cechy. To, co najbardziej chwalili autorzy gry, osobowość. Jest tych cech naprawdę sporo, można pogrzebać, pobawić się. Ambitny, arogant. Jaką cechę wybierzemy, taka, tak, taka nasza, tak nasza postać będzie się zachowywać w praktyce. Dobry, gorąca głowa, infantylny. Jest tego naprawdę sporo. Tak, chirurg. I po wybraniu cech osobowości możemy wybrać, a nawet musimy, pragnienie życiowe. To się po prostu układa tak, że z tych cech osobowości układają się pragnienia życiowe. Międzynarodowy superszpieg, dyrektor finansowy. I do tego będzie nasz sim dążył, czyli na przykład osiągnąć poziom dziesiąty w karierze stróża prawa. To, co jest jeszcze ciekawe, to można wybrać głos, ulubiony kolor, ulubiona muzyka, ulubione danie. Dobra, to by było na tyle. Nasza postać jest piękna i cudowna, stworzona razem. Nawet trochę oświęcim, ale, ale nawet fajny. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam. Spróbuję nagrać film, który pokaże nam rozgrywkę z tej gry. Dzięki!